Sieradzkiej Rozgłośni Radiowej, gdzie przeprowadzano wywiad ze Zbigniewem Krasińskim, wicestarostą sieradzkim i przewodniczącym SLD w powiecie sieradzkim. Nie wiadomo, jakie zamiary miał mężczyzna.
Ja wiem jakie.
Do wtargnięcia nie dopuścili pracownicy radia. Na miejsce zdarzenia wezwano policję.
Ale na terenie redakcji mieliśmy niemałe zamieszanie, które właśnie wywołał Janusz P. Próbował wtargnąć do studia emisyjnego w momencie, kiedy przeprowadzana była na żywo audycja.
Tak.
Gościem Marty Kiermasz był wicestarosta sieradzki. No i pan Janusz domagał się po prostu tego, że on też chce wejść, chce zabrać głos. Do studia oczywiście nie został wpuszczony, ale o tyle było to niefajne zajście, ponieważ my próbowałyśmy mu z koleżanką z sekretariatu wytłumaczyć, że w tej chwili takiej możliwości nie ma, żeby na antenie głos mógł zabrać, a on pomimo tego, że słyszał taką, a nie inną odpowiedź z naszej strony, próbował wtargnąć siłą.
Czerwoni muszą zagrać.
Tak? Kiedy stanęłyśmy mu na drodze, on nie bacząc na to, że ma do czynienia z kobietami, po prostu parł naprzód. I kiedy nie wszedł przez jedne drzwi, próbował przez kolejne. Naprawdę była to dość nieprzyjemna sytuacja.
Poproszony byłem dzisiaj o udzielenie wywiadu, o skomentowanie tego, co się stało w piątek podczas wizyty pana premiera Leszka Millera.
Czerwony. Swój, czerwonoskóry. Ho!
Podczas tej rozmowy na żywo zresztą z panią redaktor, no, wtargnął na teren studia pan Janusz P., tak powiem, no, który próbował na siłę wtargnąć do studia.
Janusz Pijanka, ja się nie wstydzę.
Kiedy mu się to nie udało, zaczął walić w szybę, zaczął tam się dziwnie zachowywać. No, po chwili, że tak powiem, wybiegły do niego osoby, które tam w studiu były.
Normalnie, wojownik. Wzburzony.
Udało im się obezwładnić go, powiem wręcz, i wyprowadzić z tego studia. Sytuacja niemiła, sytuacja informacyjna, no jakby ciąg dalszy tego, co się wydarzyło kilka dni temu.
Nie mają prawa mnie obezwładniać. Tylko policja, ochrona.
O komentarz do zajścia poprosiliśmy rzecznika SLD posła Dariusza Jońskiego.
Dostałem informację od pana starosty Krasińskiego, że podczas wywiadu radiowego w rozgłośni radiowej w Sieradzu miała miejsce kolejna próba ataku na polityka. W piątek przecież, kiedy byliśmy, była próba ataku na byłego premiera Leszka Millera. Teraz wiem, że była próba ataku na starostę Krasińskiego, który próbował zaatakować go.
Nieprawda.
No, słyszę również, że dostał mandat tylko i wyłącznie w wysokości 100 zł.
Przez szybę pancerną.
No, nie wiem, zastanawiam się tak, co musi się wydarzyć, żeby jakby zdecydowane były tutaj decyzje jakiejś policji, no bo co się ma takiego wydarzyć i co się musi wydarzyć, żeby ten człowiek jednak po raz kolejny próbował atakować żadnego z polityków.
O, bardzo dużo, 100 klonów. Rozmawiajcie ze mną.
Jestem zdumiony i też dzisiaj skontaktowałem się z sekretariatem pana ministra Sienkiewicza, bo chcę się jak najszybciej spotkać z ministrem i żądać wyjaśnień w tej sprawie.
Rozmawiajcie ze mną. Ja niepokonany jestem.
Jak wynika z informacji rzecznika Komendy Powiatowej Policji w Sieradzu, Janusz P. został ukarany mandatem.
A teraz zapraszam Państwa na przegląd, w którym pokażemy koncert karnawałowy w krainie operetki i musicalu.
Hej, heja, heja, heja.
W dalszej części.